Ten film przedstawia produkty, które Vlad i Niki pomogli stworzyć.
1, 2, 3, 4, 5.
5.
O nie, muszę naprawić mój samochód. Jedźmy na stację diagnostyczną. No to jesteśmy. Wszystko naprawimy. Super! Zmieńmy koło. Super!
Dalej! Jesteś gotowy?
Zmieńmy samochód. Okej, na ten. Och, mój samochód znowu się zepsuł. Jedźmy na stację diagnostyczną. Tatusiu, napraw proszę mój samochód. Dalej!
Świetny pomysł! Super! O tak! Mam pomysł! Świetnie!
Tatusiu, dziękuję. Teraz wybieram ten samochód. O nie, mój samochód jest brudny. Umyjmy samochód. Muszę pojechać na myjnię samochodową.
Myjnia samochodowa.
O, tam jest. Umyj mojego wana. Super, mój samochód jest czysty. Teraz wybieram ten samochód. Zmieńmy kolor.
Żółty.
Chcę, by mój samochód był żółty. Oraz zielony.
Mój samochód znowu jest brudny. Jedźmy na stację diagnostyczną. Chcę, by był niebieski. Teraz mój samochód jest niebieski. Super!
Super!
Moi drodzy, mamy nową grę Vlad and Niki Car Service. Możesz naprawić swój samochód, usprawnić go, pomalować i zrobić wiele innych rzeczy. Pobierz z App Store i Google Play.